I tylko tam nie idź beze mnie.
No a czemu? Rozkopię to fioletowe, fajne to.
Nie, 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 nie rób tego. To jest niebezpieczne.
Ale czemu? Tam są przecież skrzynki, to jest fajne. Uuu, patrz, jaka zaklęta księga jakaś. Aha. Miałeś rację. O, skrzynka! Rozkopię ją. Będę miał skrzynkę do domku. Ej, chwila, gdzie są moje przedmioty? A tam wpadły pewno. Nie, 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 znowu zginę, nie, nie. Ja w filmie Minecraft widziałem, że jak wylejesz lawę na kurczaka, to będzie ugrzany ten kurczak. Spróbuję to. Wrzucę tu tego kurczaka i będę miał fajne, nie będę musiał postawić pieca. Ale fajnie. Dobra, zaraz będę... Wylewam wodę i już będę miał teraz kurczaki. Ej, chwila, chwila. Gdzie są moje kurczaki? No, gdzie są? Nie, no ta gra oszukuje.